17 października w Liceum Ogólnokształcącym im. Henryka Sienkiewicza w Szydłowcu odbył się finał pierwszych szkolnych mistrzostw powiatu szydłowieckiego w szachach. Spotkało się w nich blisko 50 uczniów ze szkół znajdujących się w powiecie, którzy okazali się najlepsi w swoich szkołach. To pierwszy turniej na taką skalę, co bardzo cieszy organizatorów, ponieważ oznacza to, że szachy stają się coraz popularniejsze. Wręczono nagrody w czterech kategoriach: najlepszy szachista do 12 roku życia, najlepsza szachistka, najlepsza drużyna oraz najlepszy szachista na turnieju.
Jeśli chodzi o pierwsze refleksje, spostrzeżenia, na pewno trzeba zwrócić uwagę na frekwencję, na bardzo liczny udział dzieci i uczniów szkół z powiatu szydłowieckiego, czy nawet spoza powiatu szydłowieckiego, czy dzieci, które się tutaj mieszkają, a uczą się w szkołach poza powiatem szydłowieckim. Było blisko 50 osób, które dzisiaj stanęły do zmagań przy szachownicach. Poziom należy ocenić jako wysoki, jednak mimo wszystko
Wyraźnie akcentowałem to na podsumowaniu tego turnieju, że serce się raduje, bo po raz pierwszy tylu młodych ludzi stanęło w szranki i pokazało, że szachy dla nich to gra czy dyscyplina sportowa, w którą warto się zaprzyjaźnić. To w pewnym sensie satysfakcja z wielu lat starań, zarówno stowarzyszeń, które zajmują się popularyzacją szachów, jak i samorządu powiatowego, który od wielu lat też wspiera tą dyscyplinę. Osobiście jestem, że tak powiem, przyjacielem szachów i osobiście również lubię siadać do stołu z szachownicą, ale zachęcam młodych do tego, żeby poznali to, co niesie tyle wartości, żeby dostrzegli różnicę pomiędzy grami komputerowymi a szachami. Tu człowiek się rozwija, tu człowiek myśli, tu człowiek jest odpowiedzialny za pewne rozstrzygnięcia, które dotyczą gry w szachy i myślę, że wszyscy ci obecni na tym turnieju poczuli tą energię, tą emocję, która jest pozytywna w tym wymiarze.
popularność szachów w Polsce z pewnością wzrosła ostatnimi czasy. No dzięki sukcesom najlepszego naszego szachisty, młodego szachisty Jana Krzysztofa Dudy, który no już osiągnął bardzo wiele, a wszyscy mamy apetyt na więcej, liczymy, trzymamy kciuki za niego mocno, że no będzie to pierwszy polski mistrz świata. Mechanizm jest zawsze ten sam, jeśli są sukcesy w jakiejś dziedzinie sportu, zawsze pojawiają się naśladowcy, ci, którzy chcieliby dorównać mistrzowi i u nas jest podobnie. Jeśli chodzi o Szydłowiec, tak, jest tutaj widać olbrzymi postęp, zwłaszcza no dzisiaj było to widoczne. No pracujemy tutaj w klubach szydłowieckich, nie tylko Alternatywie, ale wcześniej, kilka lat temu również zajęcia były prowadzone W klubie Wieża Szydłowieckim, czy w uczniowskim klubie Korona w szkole numer 1. Więc jest to pokłosie wszystkich tych działań. Myślę, że na ten moment, kiedy właściwie szachy w szkołach wyszły z niebytu, możemy być bardzo zadowoleni z tych efektów. Trzeba tu podkreślić udział profesjonalnej obsługi, zwłaszcza sędziego głównego, pana Jacka Sieczkowskiego, sędziego klasy państwowej. Jest to już szczebel kariery sędziowskiej czy kompetencji sędziowskiej, który pozwala oceniać nawet arcymistrzów. I pomoc pracowników szkoły, pracowników Starostwa Powiatowego w Szydłowcu również jest bardzo cenna, bo żeby przygotować wszystkie szczegóły techniczne, od stolików począwszy sal, to trzeba wszystko jakoś zorganizować, ustawić. Naprawdę sporo ludzi musi być do tego zorganizowanych. Turniej był rozgrywany według przepisów i wzorów innych turniejów, które są rozgrywane na całym świecie. 7 rund szachów szybkich. Jest to dystans bardzo popularny, tempem 10 minut plus 5 sekund dla zawodnika na wykonanie posunięcia. <clears throat> Kojarzenie z systemem szwajcarskim również bardzo typowe przy tej ilości zawodników.
Gratuluję wszystkim tego udziału, organizatorom, panu sędziemu, który to dyskretnie na nas spogląda. Gratuluję również tej konsekwencji, bo zawsze kiedy odwiedzam turnieje szachowe, to widzę pana sędziego uśmiechniętego i skupionego na tym, co się dzieje na sali. Ale dzięki takim ludziom możemy o szachach mówić dzisiaj, tak? Bo szachy był taki czas, że gdzieś były w cieniu i nie było zbyt dużo turniejów i możliwości popularyzacji tego sportu.
Bardzo zapraszam wszystkich do uprawiania sportu, do uprawiania szachów. Zapraszam do udziału w naszych treningach. Przypominam, Alternatywa ma treningi co tydzień w szkole imienia Jana Pawła II od godziny 17 w każde piątki. Wszyscy mogą się zapisać. Wstęp jest bezpłatny. Zapraszam serdecznie wszystkich, zwłaszcza dzieci i młodzież.
Portal Nasz Szydłowiec.